Woodgrain R 1500. Unboxing. No powiem szczerze, że nawet kierowca był w szoku, jak to jest zapakowane. Szacun. Tutaj mamy zaznaczony jaki silnik w środku. A rekoch to nie mam pojęcia, co to jest, szczerze mówiąc. Silnik 422 cm sześcienne. Waga jest napisane 200 kg. Jakieś takie dziwne zaczepy są, pierwszy raz takie coś widzę. Więc zajmę się odginaniem tego i otwieraniem. Zobaczymy, co jest w środku. <laughs> Ustawię sobie kamerkę tutaj, żebyście dobrze widzieli. Mam tutaj jakieś narzędzia, także zajmę się. A więc tak, Woodgrain poskładany, olejem zalany. No jest to, powiem wam szczerze, kawał maszyny. 200 kg nie jest pisane tak sobie z D. Jest to bardzo, bardzo ciężkie i solidnie zbudowane. Także wkrótce na moim kanale możecie zobaczyć pierwszy rozruch i pracę. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia, kochani.
Lecimy z tematem. Taka gałąź. <laughs> Następna. Następna taka większa.